Jest, powiem wam, ślisko. Na stojący teraz troszeczkę z dodawaniem gazu, z ujmowaniem, nie wszystko idzie dobrze. Tutaj jak zwykle mamy takie bajorko. I zobaczymy, co tu się wydarzy tym razem. No dobra, może pojedziemy. No i gleba. Eee, zgodnie z przypuszczeniem. Panie kochany! Teraz weź go wypchnij. Źle zaoperowane manetką. Źle zaoperowane sprzęgłem. No i generalnie na boczek. Eee, zachciało mi się w styczniu jeździć. No ale się wrzuciłem w temat. Daj to spokój. Gdzie tu chłop miał rozum? Nie no, trzeba się zgodzić z hejterami. Do dupy te motocykle. No i co? I teraz co robimy w takiej sytuacji? W internetach mówili, że z dwójki. No to mamy dwóje. I w ogień. Ogień, ogień. I musi wyjść. Znaczy, <laughs> niekoniecznie musi w takim większym błocie. No, w zdrowym ciele zdrowy duch. Człowiek się trochę ruszył. Dźwignął coś. Motor się potem umyje. Albo i nie, bo brud też konserwuje, nie? Wolę nie patrzeć na motocykl z tyłu, jak on wygląda tam u, u, ubrudzony tym błotem. Kurwa, przykro się tym motocyklem jeździ w mieście. Naprawdę. Ale nie przykro w rozumieniu, że motocykl coś nie tego. Tylko kurde, te samochody, to wszystko, to, to... W ogóle te samochody to powinny zniknąć z ulicy. To jest jakaś w ogóle bzdura. Powinny zostać tylko same motocykle, skutery, rowery, hulajnogi, wszystko co generalnie ma dwa kółka. O.